Hey, pop the trunk, I open up. I sold my soul a good price. Out of sight, my hoe got talent.
Ty. Grizzly niedługo będzie jechał. A gdzie będzie Grizzly jechał? Sezamie, otwórz się. Widzicie? Mam wrzucone narzędzie do bagażnika. Czyściwo. Taką wyciętą butlę. Filterek, drugi filterek. Butlę inną. No i dwie piątki takiego oleju. Więc no, będzie zmieniany olej w BM-ie. Zaraz, nie, czy zaraz, niedługo jadę do kolegi, ma zadzwonić, kiedy będzie miał wolny kanał. I będzie zmieniany olej. Au. Na razie beta, bo jest już dzisiaj późnawo. A jak może się uda i czasu starczy, to i chrupczęg. A, zamkłem, dobra. Do chrupczęga mam tylko, właśnie, tylko litr. Wytyfy. Żebym kurna wątka nie zapomniał. Reszta oleju do chrupa. Jest dobre w chrupku, bo kupujesz piątkę i litrówkę, czyli 6 litrów. I teoretycznie masz oleju na dwie wymiany. Więc rodzi się pytanie, czy nie zmieniać w chrupku oleju częściej. Ale serio? O, dzień dobry. A pani skąd tu się wzięła? Jednak łapanie na mokrym, na łapie w Oplu nie służy mu, bo się rozpina. Spinek. Zegarek sobie zabrać. Albo niech leży. Cium. Więc tak. W Bajerisie motorem będzie zmieniany olej. A resztę jak będzie chciał kolega, to ponagrywa, jak będę zmieniał. Pan przygotowany!
Człowieku, ja cię jeszcze zaskoczę, ale to później.
No, to jest tak, jak Grizzly przyjedzie do kolegi. Ja pierdolę.
Nie, kurwa, nie będzie. No to będę musiał żaby brać.
A ja mam tą taką, wiesz, te kombinerki za górę się złapie za to 36.
A, no to chyba tak.
O, ja w szoku ci powiem.
Nie będzie miał, nie będzie miał.
Nie, nie będzie. To jest metryczna jakaś, nie jest 16. Hmm?
Dobra, no to mogłeś sobie większy zestaw kupić.
Chyba, że... <laughs> To jest, kurde, to jest akurat Artura. Do niego z pretensjami. Chyba, że opaską jeszcze, ale to...
Nie!
Nic nie widziałem żadnego twojego nagrania. O, proszę.
A.
I jeszcze to sobie na koniec weźmiesz.
Kogut, nie ruszaj ma. Co?
Pan.
O kurna, ja tego właśnie miałem, wiesz co miałem zrobić?
Co?
Miałem na taśmę napierdzielać.
Człowieku!
A ten kurna przygotowany na
Półprofesjonalny warsztat. A swoją turę dzisiaj dałem, już tak się wkurwiłem, nie miałem do niej nerwów.
A co ci się?
Cylinderek odkręcić nie mogłem, człowieku, tak wszystko zapieczone, to wszystko starocie 20 lat, nie? W końcu mówię, nie mogę odkręcić cylinderka, ale chuj, jak odkręcę przewód ten hamulcowy, nie?
No.
To się będę jakoś to wykręcę. Kurde, przewód się zaczął też obrabiać. W dupie zaprowadziłem do krzywdy, bez hamulców pojechałem.
Chyba to sobie ściągnąć.
Dlaczego?
Se kurwa paluchy oparzę od termostatu w chuj.
Rękawice trzymaj.
Mam te nitrolenówki do oleju, co nie?
Jakie?
Nitrolenowe. Więc tak.
Ty nie możesz powiedzieć, co on tak na moje niebo lata?
Nad moim też, ale też jest to wkurzające.
No.
To ten czuć, gdy nie masz nasadki i odpierdzielasz szczypcami. <laughs> Bardzo dobra robota. Stał 15 minut na chodzie na podwórku.
A, no bo ja wiesz, ja jestem takim zwolennikiem w gorący silnik lania zimnego oleju, nie? Ale to jak tam każdy uważa sobie.
Nie, ale też jak długo nie chodził, nawet bo woda temperatury nie złapała do końca.
A, no to wiesz. Bo ja to... Na to jestem tak uczulony.
No rozumiem cię.
Nieraz potrafi mi godzinę stać spuszczony, a jakby kurde nie wleć, albo stopniowo.
Kurwa.
Ty, dam ci te rękawice gumowe.
Nie. Czy te możesz mi dać moje z tyłu?
Dobra, mam XL-ki, spoko, zmieścisz.
Bo te wkręty są dziwne, wtedy i Pacek w tamtym roku mówi, co to za wkręty?
A to może torksy są, czy nie?
Nie, ale one wypuszczają, ale z plastiku nie wyłażą. Wiesz, o co chodzi?
No nie.
Z blachy wyłazi, a z plastiku się nie chce wykręcić, z tej osłony.
Ale jak z blachy ci wyjdzie, to się nie wyjdzie z plastikiem?
Tak, ale no chodzi, że odruchowo wykręcasz do końca, nie?
A no.
A on, wiesz, nie idzie, tak z początku zanim ci mózg zatrybi po roku przerwy.
A, <laughs> kręcisz, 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 a ja z tego.
A ja tak samo sobie to kupiłem. I to nie są lateks, to są nitrolenowe, ja brałem, że ich rozpuszczalnik też nie bierze, bo zwykłe lateksowe ci puści.
No to jest Nitro Black.
No. Bo zwykłe lateksowe ci rozpuszczalnik weźmie.
Ja wiem, a to ile? Chyba 30 zł kosztuje. Drogie to.
No to ja tak samo sobie kupiłem.
Drogie dosyć.
Co?
Drogie dosyć, ale...
Kurwa, ale skóra na palcach bardziej miła.
No, czekaj.
Tym bardziej, że ja alergik.
A ja sobie zrobię zdjęcie, że ty u mnie jesteś. <laughs> Czekaj, czekaj, no, uśmiech, panie.
Czekaj.
Co byś chciał? Kurwa, gdzieś tu jeszcze śrubę widziałem, tu. Tu odkręcona.
No, chyba jest dobrze.
Zobacz. Nie robisz już zdjęcia?
Nie.
Musiał wszystkie osłony zwalać. Coś mi się tak wydaje.
Może ci pomóc jednak.
Żółw.
Nie, wiesz co, możesz... Wkrętarkę u dziadka dzisiaj zostawiłem jak na złość.
Kurde, czego nie mówisz? Pójdziesz wkrętarką?
A jak?
Chłopie, jak ja cię kopnę w dupę, to poczujesz.
Tylko z tą końcówką, wiesz.
O, to tak robię.
Cierpliwości. Człowieku. Końcówki masz do wyboru, jakie sobie chcesz.
O, panie! Jak to tu mi łbem spadnie, to całkiem możliwe, że tu się olej poleje.
Weź sobie te końcówki wybierz. Co tam ci się podoba?
A olej.
To do wkręcania będzie, panie Mariuszu, wiesz?
Co?
Ten wkrętarka.
A czego?
No bo z dwie śruby zostało.
No masz. No to...
Szykuję w samochodzie.
W którym?
W Fordzie.
A, bo ty tylko Forda masz.
No.
A co właśnie, czemu się do mechanika go wzięli?
Sprzęgło mi się kończy.
Uuu, dwumasa!
2,5 pójdzie się jemy.
Torbie.
A co tam za spray masz? Bo może też mam.
Brake cleaner.
Co to jest?
No rozpuszczalnik w sprayu, żeby olej pierdolne i wyraz dwa umyje.
Oto?
A, to nie wiem.
Popatrz, no do zmywania hamulców.
Nie używałem nigdy.
Zmywacza nigdy nie używałeś?
Nie. Ja benzyną zmywam.
Panie, idź pan chuj. Ten kanał powinien być dla mnie pół metra głębszy.
Co?
Jak dla mnie kanał powinien być pół metra głębszy.
Dla mnie też, ale wiesz, jak to się ciężko kopało?
Skutera robiliście jakoś?
Nie, chłopie, jeszcze do podstawówki chodziłem.
O, to jeszcze pamiętasz, jak się kopało?
No.
A Mariusz?
Ej.
No.
A jakbym tak za pół roku wpadł jeszcze raz?
Chłopie, możesz i za 2,5 tygodnia wpadać.
Nie, bo bym w dyfrach sobie olej wymienił, tylko na razie wiesz.
No ale chłopie, czyli kanał będzie? Kiedy trzeba, to przyjeżdżasz, tak?
Dobra.
A w chrupku wymienialiście?
I zaraz ten skończymy i po chrupa idę.
A.
Dla mnie to możesz i tam Seatem przyjechać i Skodą. Czy co, złoto się?
Kurwa, tak się patrzę, dziura w skrzyni? A, ale to olej spierdalał.
No pewnie.
I to... Ale nie, dziura jest taka, że mogę palec złożyć, więc to nie dziura. <laughs>
To po prostu tak ma być.
No, najwidoczniej. Nie zadajemy głupich pytań? Panie Mariuszu?
Czy ja kiedykolwiek, gdziekolwiek, jakkolwiek...
Nie, ja mówię o sobie.
<laughs> Aha, no.
Że ten Mariusz nie zadaje głupich pytań, tylko...
Nie, ty nie mogłeś mieć inaczej na imię.
Dobra, Grizzly.
Gryzli.
Gryzdry, Grizzly i pogryzli.
Grizzly, Grizzly, złego. Tak, Grizzly zdjął osłonę. Tam się czyści, nie widać cię, spokojnie czyść. <laughs> Zaraz będziemy olej zwalać.
Dobra, stop nagranie.
Tu jest korek spustowy i będziemy spuszczać. A że ten to pierdzielnik jest fest, bo chyba się leje ze wspomagania i po całym silniku, ale dobra, zakonserwowane przynajmniej jest. Widziałem tak, żebym stał sobie w kanale razem z kimś, co nie?
No.
Tu Mateusza jak w Oplu zmienialiśmy.
Co kurde.
A teraz to wiesz, a ile ja mam swoje samochody? Drugi rok?
No niby tak, sobie, no ja tu jestem najstarszy, no.
Poszło.
A widzisz, mówiłem.
Albo śruba, albo... <laughs>
Ile ci Maniek wchodzi oleju do silniku?
Tu?
No.
6,5 litra teoretycznie.
Światełka wyczyszczone.
No i olej se leci. Taki profesjonalny zlewak u kolegi jest. No ja, Grizzly jest w szoku. Co to kuchnia jest, ale swoje zadanie sprawdza i kto by pomyślał, taki profesjonalny tu będzie zlewak. No ale luksusowo, zlewaczek jest, olej se leci. Filtr jest taki, bym powiedział, co no zapchany, no brudny, no ale fajnie, no. Wszystko jest. Jakieś opiłki się bardzo nie świecą. Więc co? Panie numero duo, będziemy coś tutaj dalej robić, co nie?
Oczywiście. Działamy, zmieniamy.
Dobra. No, korek skręcony, olej zlany, osłony skręcone. Idziemy na górę, bo tu ciepło. Ale będą ładnie uciekać przed kamerą. O.
Pokaż swoją twarz.
Już była na paru materiałach.
O matko.
<laughs> Wiedziałem, że to powie.
To ja nie oglądam.
Gdzie ta kura?
W bagażniku.
Oszusty.
O, już uciekła? To jajka poszukaj.
Jajkowe tylko się znalazło.
A.
Chuchane, pod kocem trzymane.
Który twój ten?
Bo ten, śruta była robiona, żeby się nie kurzyło.
Tak się tłumacz.
Nie, poważnie.
No i tak. Filterek włożony. Będziemy lać.
Witesiek.
To olej zalaliśmy. I zmierzyliśmy poziom, wszystko gra i buczy. Karteczkę zaczepiliśmy. I teraz filterek. Stary to już taki trochę czarny, no. Ten taki <laughs> czyste, czyste, da. No i co, trzeba było to założyć. Jest ogółem 5 spinek, ale chyba dość proste. Zajebisty garaż, Żaż Grizzly przyjechał drugim samochodem. No ale oczywiście przy Oplu nie mogła się obejść bez Januszerki. Resztka starego oleju z tamtego roku. Filterek, no to już nowy, nie bądźmy rzeźnikami. I resztka jeszcze z liter. I na minimum w Oplu powinno starczyć. <laughs> Ja też cię na... I tak, filterek mamy tu, w Corsie B. Spust to wejdziemy na dół, pokażę. Oho.
Hey, pop the trunk, I open up. I sold my soul a good price. Out of sight, my hoe got talent.